Yo, siemano widzowie, przed, nie wiem czemu, ale nie było słychać moje, znaczy no nie było widać mo, mojego Minecrafta i musiałem tam zresetować i ja, y, mieliśmy na tamtym odcinku challenge, żeby nie, y, nie zrobić, y, nie, nie kupić rzeczy.
Po, poka pokaż mnie, to będzie dobry przykład. Ja sobie już z piętnaście razy mogłem żelazną zbroję kupić.
Dobra, czekaj. Y, A Grigor to się już... Grigorix to, to dalej ciśnie. Ale ja mam generalnie lepszy pomysł. Był już odcinek, gdzie nie mogliśmy kupować bloków. No to teraz mam lepszy odcinek. Mam pomysł. Nie, nie możemy, y, możemy y, tylko mm, y, ten.
Mm. Cud.
Nie możemy obudowywać łóżka i nie możemy robić fireball jumpów.
Fireball czy T N T?
Fireball jumpów. Ale tak to T N T możemy. Ale nie możemy obudowywać łóżka.
Morski kolor tylko ma beda jeszcze.
Nie, morskie to... Ano, mi się już pomyliło z białym. Idę do morskiego. O, oni mają...
To jest...
Oni mają chyba diaksety. Nie wiem, bo ja się nie znam, gdy mam teksturpaka Xfuziego. Oni mają chyba diaksety. Więc musisz uważać. Generalnie na jakim jesteś teksturpaku?
Ja jestem na Duckpacku, Assassinka.
Yy, a mi zaraz wyskoczy antymakro, bo klikam po czternaście C P S-ów. szesnaście teraz miałem. To mi zaraz i tak wyskoczy antymakro. A to tylko moja myszka Blodia siedemdziesiąt. To im napiszę, to tylko Blodia siedemdziesiąt. Proszę mnie zostawić. Dawaj, poradzisz sobie z nimi. Jesteś lepszym graczem ode mnie. O, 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 o. I sam żeś zleciał.
Dobra, skoczę im na bedo. Uważaj, uważaj.
Gonią mnie.
Dobra, ja ci widzę.
No nie.
Wygrają.
A niestety no. Gdybym mógł mieć żelazną zbroję, to bym ich porobił.
Ale nie, teraz to już możesz. Nie możemy używać fireball jumpów i nie możemy obudowywać łóżka. Lepszy pomysł. W ogóle trzy minuty ciebie obserwowałem, a teraz dopiero ten. Dobra. Moja ulubiona chyba emotka, jaka może być. Na Blazing Packu. Ja zbieram nam na T N T. Dobra, mam T N T. Jakby co.
Bo chłop bry... O kurde. Będzie im trzeba zdetonować wyrób. Poczekaj, ja kilof kupię. Albo no właśnie kilof kupię. Poczekaj chwilę. No zaraz do nich polecimy T N T jumpem.
Nie mam tylko jedno T N T jakby. Co? To lecimy na niebieskich.
Mhm. No ja ci powiem, kiedy już możesz stawiać tego T N T-ka. Postaw tu. Tu postaw.
Czekaj, może ja, ja się trochę lepiej podbuduję.
Nie, dolecimy. Na luzie dolecimy.
Dobra. No nie, zleciałem.
No i mam po dupku.
Dobra, ja już mam na T N T. Żelazny. Dobra. Masz. No to co, lecimy na niebieskich. Żeby...
No, masz T N T, to postaw. Jak masz T N T, to postaw.
No, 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 no. A ty już jesteś?
Mhm.
Dobra, jeden umarł. Jeszcze drugi.
I drugi też.
Dobra. Coś się chyba trochę ostatnio poprawiłem w P V P.
A, dobra.
Ej, chłop miał chyba full H P, a ja je, nie do, jeszcze dostałem obrażenia od upadku, a ja go pokonałem.
Dla mnie to jest dziwne.
No, strefę mu założyłeś. Lub lepsze hity mu dawałeś.
No lepsze, bo jeszcze nie dość, że biłem na ten, to jeszcze y, blokowałem się mieczem y, y, ten, nie środkowym, tylko y, serdecznym palcem. Dobra, mam nadzieję, że dolecę. Dobra, na luzie. A to, dobra, masz, na, masz T N T?
No właśnie, idę z T N T-kiem.
I do kogo, do kogo lecimy?
A masz, je, a masz jedno T N T chociaż?
Nie.
<clears throat> Ale poleciałem. Chodź tu.
No ja mam z cztery albo trzy serduszka. Gdzie jesteś?
Patrz tego spoceńca.
A ty u kogo jesteś?
No, już nie żyje.
O kurde. On miał chyba jak zbroja. Bo ja go uderzyłem, a mu to nic nie zadało.
No, diaks seta ma.
No to trzeba uważać. Dobra. Masz, masz jakieś złoto?
Weź nam, y, zbierz diaksy i upgrade'uj coś.
Dobra, mogę sharpnessa.
Mm, Sharpa i Prota jak ci starczy.
Dobra. Tu mam już osiem diaksów, więc starczy. Raczej. O ile nie zlecę z nimi zaraz. Dobra, kupię nam prota... Yy, yy, w ogóle. Yy, idę jeszcze po dwa diamenty i mamy po ten. Mamy prota dwa.
A mi się bloczki w łapce skończyły i spadłem.
Dobra, a ja już y, kupuję nam prota dwa.
Idzie do nas.
Gdzie jest?
Poczekaj, nie rób takiego. Zawijasa. Jest tutaj, w diakseciku. Maciuś lat pięć.
No, no, no. A ty... No nie! On, jak on mnie z zaskoczenia wziął. Dobra.
Aha, chłop chciał tylko nam temp zresetować i...
Generalnie no to... Dobra, full focus, full focus.
No, w biały trzeba wjechać.
Generalnie widzowie, no to drugą arenę mogę zaraz nagrać. Bo... No niestety, ale ten film ma już dziewięć minut. Dobra.
Prawie porobiłem Maciusia lat pięć.
Ja go porobiłem. Wyknokałem go.
Dobra, musimy lecieć na Maciusiów. Kolejny w diaksecie chyba.
W ogóle niebieski
Dobra, dobra, dobra.
po bedzie mamy, bo mnie w tym na bazie nie ma.
Dobra. A więc widzowie, za, zaraz nagram y, kolejną arenę. Na... Widzimy się już y, na... za chwilę.
No.